Właśnie. Jestem, czy my akurat dostaniemy ten najmocniejszy skład.
Jakie trzy bitwy na raz? Gdzie jest ta trzecia?
No, myśmy dostali ten największy skład.
O, full wypas.
Będzie rush, będzie rush.
Mają trzy bitwy w jednym czasie, chłopaki, trzy.
No może opuścili zdobywanie prowincji i stwierdzili, że trzeba utrzymać, nie?
Będzie rush, to po węgiersku coś, nie?
Tak, będą mieli wysypkę po tym, nie? Będzie piekło i szczypało.
Oni oba mausy wysyłają do miasta.
Tak.
Tego co ja usłyszę, to co ja mam ten drugi skład ogarnąć?
Tak, tak, druga i siódme wiadomo co trzeba robić.
To trochę tak wstyd, bo kurde, my cały czas z nimi przegrywamy na tej pierniczonej piaszczystej rzece.
Prawda.
Nie, obroniliśmy się przecież 3-2 dni temu, nie?
Ale obrona to co innego, ale wiesz, żeby wygrać, pokonać ich, no. Zawsze nas leją.
Ale nie, jeszcze na piaszczystej nie walczyliśmy z jedynki z nimi.
No właśnie, no zobaczymy.
A może nie
z dwójki.
Nie pamiętam teraz.
Nie no, była też walka z jedynki.
Właśnie mam wrażenie, że była też, ale co to było?
Też
Trzeba by jakąś kronikę prowadzić.
Ale teraz...
Ale po screenach możemy popatrzeć, nie?
No jest po screenach, nie? Wiemy ile czołgów nam zostało, nie? Jaki
Ten I7S to szkoda, to jest, trzeba było jechać tyłem, no ale dobra. Douglas z przodu,
Wendel, uważaj, mijam cię.
Tak, tak, cały czas się obserwuję.
Torku zygzaki.
Takwak, ty weź ten wydmę na Danuta 7, dobra?
Jest 7 w mieście.
Miasto.
Wow,
wow.
Ale ich tam jedzie. Chyba wszyscy.
Nasze arty całe niech tam strzela już, trudno.
Puścić meda na ten, na ich artę.
Dokładnie.
Dwóch zatrzymałem, walić w te...
Aha, dwóch dostało.
Skupisko.
Tak pomyślałem i dojechałem.
Ale dwóch dostało w czerep.
Dostali?
Trzech dostało ciebie.
To złoto, to złoto. Trzymać tych najbliżej nas.
O, patrzcie, patrzcie.
T92 strzela w grupę, nie?
Tak, tak.
Arta!
Jest, Arta!
G1.
A dobra, dobra, dobra. O, Lender znikła mi. T54 to pociśnij tam dalej. Ja biorę GWTP. Poszło.
W gąskę za 0.
A ja też w gąskę, tylko szlak by trafił.
No ten GWTP tak niestety jest.
Coś mnie trafiło. Teraz mnie zniszczą.
Gomez przełącz, strzeli, przełącz na HE.
Dostał.
I z 7 dostał.
Gomez, nie ustawia się tak bokiem.
Arty już mają prawie, jeszcze dwie.
Ale mnie zniszczyli.
Przodem, przodem, przodem do niego, przodem.
Chłopaki tam na północy możecie pocisnąć przy okazji, bo ich arty jest w tej chwili zajęta.
Dobra.
Dobra, obracaj się szybciutko.
Skasujcie tego. Nasze...
T54.
Rider. Rider, weź tu już się przemieść.
T30 spróbuję odciążyć i można wtedy kapować.
Mierzę w T30.
Jedź, jedź, Gomez, jedź, bierz go z boku.
Artę widać.
Strzelam do tego IS-7 930 HP. Dobra.
Ja tu i strzelałem, ale jadę.
Pięknie, Wankor, pięknie.
Jedź, jedź, Gomez, jedź do miasta, jedź.
T54
T30 próbuję.
Słuchajcie, T54 nam wjeżdża na bazę, nie? Mamy obronę.
Bronek uważaj, T54.
T30 dostał.
Bronek, przesuń się tu.
T54 trzeba siągnąć.
Nie mają już arty, Bronek, musisz się przesunąć.
Jeden IS musi wrócić.
Szakłak, uciekaj. Szakłak, uciekaj.
Ja się cofnę.
T54 się zbliża. Dwa razy trafiłem, ale...
A taka robota była dobra, no fuck.
Gomez, widzę, żyjesz.
Dostał i jest detrakowany, niech go ktoś ściągnie, bo mnie
Poprawiam.
Rykoszet, Normalnie masakra.
Kurczę.
Pięknie.
O.
Dobra, nie ma go. No i teraz spokojnie, chłopaki.
Aż mi się łapy trzęsą.
No to żeśmy zamietli.
Teraz już spokojnie.
Nie, szybko to kończymy.
Spokojnie teraz, chłopaki. teraz artyleria przeładowuje
Nie, no, żeby na bitwę jeszcze.
O, szybko, szybko.
Teraz wszyscy muszą jechać po...
Ja mam pocisk, dawać, na bazę.
Jest T30 widoczny.
Szkoda czasu, może zdążymy na ten.
Normalnie aż mi się łapy trzęsą.
Może na Maltę zdążymy.
Dokładnie.
Czekaj, to ja na Maltę mogę już iść.
Ładnie to zrobiłeś, Van.
No, ci co zginęli, niech
Skupiam się na
Ale nie masz
wychodzą na Maltę.
żeby podświetlił się.
artylerii.
Poczekacie na czołgi.
Mavers.
Panowie,
Jest mouse. Mousy.
Są mausy.
Pięknie stoją.
Dobra, wjeżdżam za Mausa.
Pięknie, o, wszystko do wyjęcia.
No, zaraz skończymy tam. Jeszcze dwóch
Skupiam się nad Mausem.
Easy, dużo zostało do Malty.
Dwóch.
Czekaj, ja już idę do Malty.
Dwa mausy zostały.
Rachel, ile minut?
Ja je będę
Jedź, jedź, Halsey, jedź, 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 nie stój, jedźcie tam do bazy.
Tego ostatniego.
Ale dołem jedź, po co?
Dostał. Ale
Po co dostajesz niepotrzebnie?
Przeleciało.
To jeszcze jest 6 minut, chłopaki, jest kupa czasu.
Easy.
6 minut.
Dostał splashem.
Skaza widokowy jest na ogólnym.
Jaki?
Proszę?
No, skaza
jest.
Kaza.
FD.
FD.
Jakby tam ktoś już zginął, a miał coś wysokiego, to zapraszamy na drugą kompanię.
10 sekund, będę strzelał w tego mojego.
Dwa czołgi już chodzimy tam wszyscy.
My już kończymy.
My już kończymy, zaraz idziemy.
Aha, okej.
Będę kończył tego Mausa jednego, nie?
ile?
Dobra, kończ.
Za ile?
Ja 7 sekund mam.
Za sekundkę. Strzeliłem.
Poszedł.
Ja walnę w tego.
Strzelaj, ja już mierzę.
Pięknie się... O
Ło!
Jest.
Nawet ładnie.
Przesadziłeś.
Bezpośrednio. W czachę.
No super, panowie.